Dwanaście kroków anonimowych alkoholików. jeden. Przyznaliśmy, że jesteśmy bezsilni wobec alkoholu, że nasze życie stało się niekierowalne. dwa. Uwierzyliśmy, że siła większa od nas samych może przywrócić nam zdrowy rozsądek. trzy. Podjęliśmy decyzję, aby powierzyć naszą wolę i nasze życie opiece Boga, tak jak Go rozumieliśmy. cztery. Zrobiliśmy wnikliwą i odważną osobistą inwenturę moralną. pięć. Wyznaliśmy Bogu, sobie i drugiemu człowiekowi istotę naszych błędów. sześć. Staliśmy się całkowicie gotowi, żeby Bóg usunął wszystkie te wady charakteru. siedem. Zwróciliśmy się do Niego w pokorze, aby usunął nasze braki. osiem. Zrobiliśmy listę wszystkich osób, które skrzywdziliśmy, i staliśmy się gotowi zadośćuczynić im wszystkim. dziewięć. Zadośćuczyniliśmy osobiście wszystkim, wobec których było to możliwe, z wyjątkiem tych przypadków, gdy zraniłoby to ich lub innych. dziesięć. Prowadziliśmy nadal osobistą inwenturę, z miejsca przyznając się do popełnianych błędów. jedenaście. Staraliśmy się przez modlitwę i medytację poprawiać nasz świadomy kontakt z Bogiem, tak jak go rozumieliśmy, prosząc jedynie o poznanie Jego woli wobec nas oraz o siłę do jej spełnienia. dwanaście. Przebudzeni duchowo w rezultacie tych kroków staraliśmy się nieść to posłanie innym alkoholikom i stosować te zasady we wszystkich naszych poczynaniach. Wielu z nas wykrzyknęło, cóż to za rygor. Nie dam rady tego zrobić. Nie zniechęcaj się. Nikt z nas nie był w stanie idealnie przestrzegać tych zasad. Nie jesteśmy święci. Rzecz w tym, że jesteśmy gotowi, by się duchowo. Zasady, które wypracowaliśmy, są wskazówkami do rozwoju. Chodzi nam raczej o duchowy postęp, a nie o duchową doskonałość. Nasz opis alkoholika, rozdział skierowany do agnostyka oraz nasze osobiste doświadczenia przed i poprowadzą do trzech ważnych wniosków, że byliśmy alkoholikami i nie potrafiliśmy kierować własnym życiem, że prawdopodobnie żadna ludzka siła nie mogłaby nas uwolnić od alkoholizmu, że Bóg mógłby to zrobić i zrobiłby to, gdybyśmy Go szukali.